ShowMAXX. Nieziemskie gwiazdy, największe hity, wywiady, plotki.
Witajcie w przyszłości. Za nami chyba najważniejszy dzień, na który czekali wszyscy fani filmu Powrót do przyszłości 2, czyli 21 dzień października 2015 roku, do którego przeniósł się bohater Marty McFly. Jak jest w przyszłości? No, myślę, że całkiem przyjemnie, ale my dzisiaj w Showmaxie na przekór nie będziemy mówili o przyszłości, a o przeszłości, bo to jest podsumowanie tego, co działo się w mijającym tygodniu. A zaczynamy od początku, czyli od poniedziałku, który był wyjątkowo dobry dla Sama Smitha. On w swoich rękach, jak już teraz możecie zobaczyć, trzymał dwa certyfikaty wskazujące na to, że w jego ręce trafiły właśnie dwa rekordy Guinnessa. Pierwszy za sprawą singla do najnowszej części Bonda, czyli piosenki Writing's on the Wall, która jako pierwsza w historii całej serii o agencie 007 trafiła na pierwsze miejsce brytyjskiej listy singli. Druga nagroda, drugi rekord Sam zawdzięcza swojemu debiutanckiemu albumowi, czyli In the Lonely Hour, który przez 69 tygodni od daty premiery cały czas utrzymywał się na pierwszym miejscu listy najlepiej sprzedających się albumów w Wielkiej Brytanii. A wy co zrobiliście w mijającym tygodniu? Same duże newsy w tym tygodniu, teraz o samej Smithie, ale w spódnicy, czyli o Adele, która wygląda na to zupełnie niespodziewanie ogłosiła całej Wielkiej Brytanii i przy okazji całemu światu za sprawą internetu, że powraca na scenę. No wyobraźcie sobie, siedzicie przed telewizorem, oglądacie i nagle słyszycie z głośników dobiegający głos, który należy do Adele, a na ekranie widzicie tekst, który ewidentnie świadczy o tym, że wokalistka zamierza wrócić. No i faktycznie wszystko potwierdziło się w środę, kiedy Adele na swoim Twitterze opublikowała dosyć obszerne oświadczenie, w którym przyznaje, że i owszem, musiała się odnaleźć, ale w końcu wraca na scenę. Niezłą niespodziankę zgotowano też Usherowi, który został zaproszony do Białego Domu na uroczystość 50-lecia istnienia amerykańskiego Ministerstwa Kultury. Tam jako jeden z kilku artystów miał uświetnić swoim śpiewem tę uroczystość. No ale po zakończeniu oficjalnej części to on został największą jej gwiazdą. Okazuje się, że w tym dniu Usher obchodził swoje 37. urodziny, no i amerykańska para prezydencka zaśpiewała mu 100 lat i nawet uraczyła muffinką z płonącą świeczką. Nie wiem jak was, ale mnie bardziej niż śpiewająca para amerykańska to szokuje to, że Usher jest naprawdę niski. A co w Polsce? A na przykład Ewa Farna powróciła do nas z nowym singlem, który promuje jej kolejny album. Album nazywa się Inna i tytuł jest nieprzypadkowy, bo ta płyta jest naprawdę zupełnie inna. Jest wariacją jazzowo-akustyczną na temat numerów, które dobrze znamy z list przebojów. A jak brzmi nowy singiel zatytułowany Tu? Możecie posłuchać właśnie tu.
Nie przejmuj się, liczy się teraz i tu.
No to sobie podsumowaliśmy, słyszymy się w kolejną sobotę po 14 w najnowszym wydaniu Showmaxa. Oprócz tego subskrybujcie nas na YouTubie, dodajcie nas na fejsie, dodajcie nas na Instagramie, dodajcie nas na Snapie, tam wszędzie jesteśmy i czekamy na was, chcemy wam pokazać, jak wygląda i jak robi się radio.
RMF MAXX.